Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku Inside Crypto, gdzie okiem hedge fundu przedstawiamy Wam podsumowanie tygodnia na rynku kryptowalut z punktu widzenia dwóch głównych tak zwanych majorsów, używając terminologii forexowej, Bitcoina i Ethereum. Co na Ethereum? Na Ethereum widać siłę w, w, i dzieje się to, co Wam pokazywa, pokazuję od kilku tygodni, to znaczy, że Bitcoin po prostu jest silniejszy od Ethereum i te wszystkie tak zwane czyszczenia stop lossów, które się odbywają od jakiegoś czasu, który Wam pokazuję co tydzień, no, wyglądają tak, że za każdym razem Bitcoin schodzi płycej, a Ethereum schodzi głębiej. No i zobaczcie, co się działo. Tydzień temu Wam pokazywałem, byliśmy na poziomie sto jeden tysięcy dolarów i pokazywałem Wam, że na Bitcoinie no, tych stop lossów do wyczyszczenia było ho, ho, aż do dziewięćdziesięciu dwóch tysięcy, ale rynek zszedł niewiele poniżej stu tysięcy dolarów, a za to w górę i mówiłem Wam wtedy, że no nie wyobrażam sobie, żeby przy takiej dużej sile Bitcoina sto cztery tysiące dolarów nie było wyczyszczone. Wyczyszczone oczywiście z hukiem, bo maksimum ponad sto dziewięć tysięcy. No i jak to wygląda i, i, i pokazywałem Wam, zobaczcie, jak to się pięknie sprawdziło. Pokazywałem, że, że ten nawis popytowy na Bitcoinie jest tak duży, że trudno mi się spodziewać, żeby rynek, żeby hedge fundy, duzi, duzi inwestorzy chci-, pokusili się o przesunięcie tego rynku, o wyczyszczenie tych stop lossów, które znajdują się tyle, bo jest tak duża była konkurencja do wchodzenia w długie pozycje. I stąd stawiałem tezę, że no, jeśli to ma być cofnięcie, to jakbyśmy się załapali na dziewięćdziesiąt dziewięć czy sto tysięcy, to to jest już super okazja. I tak się faktycznie stało. Natomiast w drugą stronę, tak jak Wam pokazywałem, no tutaj ten nawis popytowy na Bitcoinie był ogromny, tak? Stąd moja prognoza tydzień temu, że rynek nawet jak się cofnie, no to trudno oczekiwać, żeby ktoś chciał bardzo go zmanipulować, bo konkurencja do zajmowania długich pozycji była bardzo duża, a w drugą stronę zupełnie inna sytuacja. Pokazywałem Wam, że ten nawis podażowy bardzo niski, wycinanie tych stop lossów niewielkie, nie, nie było tam za bardzo takiej motywacji i no był to oczywiście no-brainer, że ktoś spróbuje przesunąć to na sto cztery, bo w kontekście tak dużego nawisu podażowego, tak niskiego, przepraszam, nawisu podażowego i tak relatywnie sporych w porównaniu do tego nawisu pozycji do wycięcia, no to trudno było się nie pokusić, żeby te sto cztery wyczyścić. Tak się faktycznie stało. No Bitcoin jest zresztą mocny i to już się powtarza od wielu tygodni, odkąd pokazuję wam te wykresy, że po prostu rynek sobie leci za każdym razem w górę, dużo powyżej tych stop outów, a w dół zatrzymuje się du- du- dużo szybciej. A jeszcze do tego ten nawis, to tak jakby tak, tak jak pamiętacie tydzień temu, no tutaj to klasyka, tak jakby no to rozczytanie tego było dosyć łatwe. No zobaczmy co na najbliższy tydzień, jak to wygląda. No widzimy ten nawis popytowy i podażowy bardzo podobne, duże, stromo się zrobiło po prawej stronie, stromo po lewej stronie. No i gdzie można by było wskoczyć w długie pozycje? Uważam, że będzie ciężko. Co prawda są stop-outy na sto jeden tysięcy, no ale co z tego, jak tam już ten nawis popytowy się robi tak duży, że no jak ja bym był hedge fundem, który chciałby to zmanipulować, żeby wyciąć te stop lossy, no to bym się bał, że się nie, nie załapie. Po prostu polega to na tym, że przesuwamy rynek, tam te pozycje się likwidują i my odwracamy wtedy swoje krótkie pozycje i próbujemy wskoczyć w długie. Problem jest taki, że jeśli tam jest duży popyt, no to on wskoczy przed nami, możemy nie zdążyć i, i nie wiemy, czy dobrze trafimy w poziom i tak dalej. Więc ta zabawa jest tu ryzykowna, stąd uważam, że no nie ma co liczyć na jakieś rajdy takie szalone Bitcoina w dół, że się załapiemy na jakieś super ceny i, i nie gardziłbym, jeśli to by było nawet sto dwa tysiące do wchodzenia w długie pozycje. No te przy stu tysiącach już może być przy obecnej strukturze trudno. Jeśli chodzi o, o w górę, no tutaj jest trochę łatwiej, no bo zobaczcie te do wyczyszczenia sporo pozycji na blisko sto sześć, sto siedem tysięcy, zanim jeszcze się robi naprawdę stromo, więc trudno mi się znowu sobie nie wyobrazić, albo trudno mi sobie wyobrazić, jakby rynek miał nie dojść do stu sześciu tysięcy w nadchodzącym tygodniu. I tak to wygląda dla Bitcoina. Dla mojego srebra, już używając analogii forexowej, czyli Ethereum, jak często porównuję. Dlaczego? No bo porównuję to z rynkiem Forex, gdzie ten, to srebro jest dużo słabsze do złota ostatnio i to ewidentnie widać, że z powodów fundamentalnych. Podobno, podobnie jest na krypto, gdzie nie ma alt season. Ethereum jest w niełasce, dużo słabiej. Oczywiście on jest ciągnięty za każdym razem za uszy, jak Bitcoin robi nowe A T H, ale każde cofnięcie później jest, jest takie, że ten, ten rynek mocno przestrzeliwuje te poziomy stop-outów i jest dosyć łatwo go wyciągać w dół. I to jest wykres sprzed tygodnia, pokazywałem wam i pokazywałem, że, że było tu stromo, więc nie spodziewałem się, że ktoś zechce tutaj zmanipulować rynkiem, żeby aż tak głęboko go cofnąć. No ale po prostu Ethereum jest słabe, no i to, to nie ma znaczenia, że ktoś nie robi manipulacji, bo wystarczyło zadyszka na Bitcoinie i, i już mieliśmy, e, e, mieliśmy zjazd i te wszystkie stop-outy wyczyszczone. Z kolei w drugą stronę e, tutaj pod górę było dosyć łatwo manipulatorom, można było, zresztą to zrobili, tak, wyciągnięte, wyczyszczone te stop lossy, nawis podażowy mały, mała konkurencja, akurat tutaj jestem prawie przekonany, że to tutaj hedge fundy w to palce maczały. No i zobaczmy do przodu. No, nawis popytowy duży, nie sądzę, żeby tutaj się opłacało po, nad ten poziom te, te stop-outy czyścić. Co prawda one są całkiem spore, ale konkurencja do zajmowania długich pozycji duża, więc nie sądzę. A wyczyszczenie tych stop-outów to, to pewnie jak najbardziej ma sens, czyli zajmowanie pozycji długich przy trzy dwieście pięćdziesiąt, no biorąc pod uwagę, że Ethereum jednak fundamentalnie jest słabszy, a my tu mówimy bardziej o ruchach tych takich manipulacyjnych, hedge fundowych, to, to, to dlatego ten, ta podaż fundamentalna może pomóc, żeby to gdzieś na jakąś dobrą cenę między trzy dwieście a trzy dwieście pięćdziesiąt wskoczyć w długie pozycje. No jeśli chodzi o wysk- wyskakiwanie z długich pozycji, <clears throat> no to zobaczmy, nawis podażowy nie jest wcale aż taki duży, e, aczkolwiek dużo wyższy niż tydzień temu, to tak ze dwukrotnie wyższy, patrząc na tę skalę tutaj. No i do wyczyszczenia stop-outy, zanim się robi naprawdę stromo, gdzieś tam w okolicach trzy czterysta pięćdziesiąt. Myślę, że no zdziwiłbym się bardzo, gdyby trzy czterysta pięćdziesiąt do trzy pięćset ktoś się nie pokusił, żeby tutaj wyczyścić te likwidacje i wskoczyć w krótkie pozycje. I to wszystko, co widzę na nadchodzący temat. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.